Kolejny kontrowersyjny odcinek. Proszę mi wybaczyć, ale no jesteśmy w roku wyborczym. To już lepiej nie będzie. Tematy w programach Musisz to wiedzieć będą kontrowersyjne. No będzie niektórych bolało serduszko. Ja mam nadzieję, że za jakiś czas po tych wszystkich bólach, żalach, tak jak wiele osób, ci właśnie ludzie stwierdzą, że no jednak miał pan rację. Marzę o tym, żeby tak było. To będzie świadczyło o naszej dojrzałości. Jeżeli będziemy w roku wyborczym milczeć, to proszę Państwa, no to nic się nie zmieni, tak? Trzeba pewne sprawy stawiać jasno. Temat kontrowersyjny. Rośnie ryzyko, że Chiny przekażą Rosji broń. Przekroczą oczywiście czerwoną linię. Proszę Państwa, pamiętacie, że na początku wojny rosyjsko-ukraińskiej w programie Musisz to wiedzieć mówiliśmy, że ten hura optymizm krajów NATO, jeszcze wtedy może nie wszystkich, w sumie cały czas nie wszystkich, odnośnie tego, że wojna będzie krótka, że Rosji skończy się amunicja. Pamiętacie Państwo, na 2 tygodnie jeszcze mieli rakiet, na miesiąc mieli rakiet i tak dalej, i tak dalej, że potencjał gospodarczy NATO na pewno wypompuje Rosję z amunicji konwencjonalnej. My wtedy mówiliśmy, że no to od tego momentu zaczniemy się bać, poważnie bać, jak Rosji zabraknie konwencjonalnej amunicji, no bo przecież Rosja ma broń nuklearną, po to ją ma, żeby nie przegrać wojny. Ale wtedy też rzuciliśmy, to było prawie na samym początku takie hasło, ale nie, Rosji nie przestanie brakować amunicji, bo Chiny zaczną produkować, a jak Chiny zaczną produkować, no to już, proszę Państwa, nigdy nie zabraknie Rosji amunicji. No i chyba mamy początek tej naszej wróżby, a nie mówiliśmy, bo zaczyna być już nieciekawie. NATO niby będzie produkowało, dopiero budowało fabryki amunicji na terenie Polski i Rumunii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście zapłaci podatnik za te potężne koszty. Już sobie wyobrażam, jak będzie wyglądała gospodarka takiej Polski, takiej Rumunii.